Roczniki dziewięćdziesiąty czwarty, dziewięćdziesiąty piąty i dziewięćdziesiąty szósty. Dwa roczniki dziewięćdziesiąt cztery i dziewięćdziesiąt pięć zostały zaszczepione, natomiast dziewięćdziesiąty szósty, dziewięćdziesiąty czwarty, dziewięćdziesiąty piąty został zaszczepiony, dziewięćdziesiąty szósty gdzieś umknął. Chciałam zapytać, czy jest szansa, żeby wywiązać się z tej uchwały, no bo notabene zapis uchwały nie, nie został spełniony, także. I czy jest też szansa, bo podejmując tą uchwałę, intencją było, że będzie to cykliczne wykonywanie szczepień, a, a, a wynika z tego, że zapisu w budżecie niestety nie ma. Także nie wiem, która szansa.
Panie wójcie, kto spróbuje odpowiedzieć na pytanie?
Znaczy ten, ten temat no, był przedmiotem już dyskusji, rozmów, natomiast, natomiast powiem szczerze, nie za mojej kadencji zapadły te, te decyzje, ale ja jestem jak najbardziej za tym, żeby to kontynuować.
Ale nie zapadły decyzje na Mhm. Bo takie było zamierzenie, jak podejmowaliśmy uchwałę, żeby to było cykliczne, nie jednorazowe, bo mowa była o tym, że jeżeli to będzie jednorazowe, to bez sensu to w ogóle rozpoczynać.
Znaczy może nie jest do końca tak, ale kontynuować można.
Ale druga sprawa, że w zapisie uchwały są trzy roczniki, a tutaj no, nie został zaszczepiony.
Zobaczymy, na ile jest możliwość sięgnięcia tutaj do portfela y, y, profilaktyki. Nie wiem, na ile można by było posiłkować się, a jak nie, to z budżetu po prostu. No właśnie, jeszcze z tego, co mi wiadomo, nie, nie, nie zostały do końca wykorzystane te środki, środki i, i w tym roku, tak, i zostało sześć tysięcy złotych.
Tam zostało sześć tysięcy sto dwadzieścia złotych
Ale to było to
z tego roku, z uwagi na to, że Rotary część dziewczynek zaszczepiła w zeszłym roku za darmo i one nie były objęte w tym roku.
pięć dziewczynek.
A, czyli to przez Rotary było właśnie.
Pięć dziewczynek z tych Rotary.
Tak.
Ale tylko pięć. One były wytypowane przez yy, G O P.
G O P.
No.
Prawnie, żeby to było rozwiązane, trzeba by było uchwalić dalszy program profilaktyki alkoholowej na kolejne lata.
Możemy prosić głośno, pani skarbnik.
Tak, przepraszam, tam tutaj rozmawialiśmy. Czyli żeby prawnie dalej można było prowadzić program profilaktyki tych szczepień zdrowotnych, należałoby uchwalić przez Radę Gminy program na kolejny okres, tak, i wprowadzić do budżetu, tak. Więc takie są kolejne jakby
Bo
Z tego,
kroki.
program był na lata dwa tysiące dziewięć do dwa tysiące jedenasty.
z tego, co mi wiadomo, to jest około trzydzieści osób, tak?
Czy około, tak, około trzydziestu.
trzydzieści jeden osób.
trzydzieści osób razy tysiąc sto, no prawie tysiąc dwieście złotych jedna szczepionka kosztuje.
Sto,
Taki to jest koszt.
koszt to jest trzydzieści pięć tysięcy trzysta czterdzieści według cen na
Nie, więcej, bo to jest, bo to jest razy trzy.
Ja wiem, ja wiem.
Aha.
Dobrze mówię. trzysta coś tam?
trzydzieści pięć tysięcy dwieście złotych.
Trzeci rocznik do końca dwa tysiące jedenastego roku.
Bo ten rocznik ma tylko trzydzieści jeden dziewcząt.
Proszę Państwa, ja myślę, że no, na komisjach musimy się przyjrzeć temu, tam gdzieś powstała nieścisłość. Program był, program był uchwalany na lata dwa tysiące dziewiąty dwa tysiące jedenasty, czyli w zasadzie się kończy, natomiast zapisy w rocznikach i sposób dokonywania tych szczepień no, powoduje, że w zasadzie w dwa tysiące dwunastym roku należałoby to jeszcze y, realizować.
Program był na lata.
Ale jak tutaj pani skarbnik mówi, ze względów formalnych no, musielibyśmy zastanowić się nad kontynuowaniem tego programu, żebyśmy mogli to w budżecie, w budżecie ująć i myślę, że dzisiaj no, specjalnie nie wymyślimy nic. Jest wola, żeby to dalej kontynuować, natomiast y, musimy znaleźć środki, żeby, żeby zabezpieczyć na, na te szczepienia i, i proponuję, żebyśmy to, tą dyskusję przenieśli na, na właściwą komisję i, i wtedy zastanawiali się, jak ten problem y, rozwiązać. Bardzo proszę, pani radna Krawczyk.
Ja